Jedyny poniedziałkowy mecz ligi W L S. F C Kasztaniaki Wypici Team. Do zeszłego tygodnia faworytem Kasztaniaki, ale przegrały dosyć zdecydowanie, dosyć niespodziewanie, a byli liderem W L S jeden. Eee, no i wydaje mi się, że na zdenerwowaniu trafiają na rywala, który spokojnie jest w ich zasięgu, więc, więc, więc Kasztaniaki będą tu faworytem i wygrają.
Z wybitymi.
No.
Też, też tak uważam. Wypi-, wypici są na dole tabeli. Grali pod balonem. Nie no, Kasztaniaki, tu się też zgodzę, że Kasztaniaki powinni ten mecz wygrać.
No i dobra, no to we wtorek, we wtorek ta sama klasa rozgrywkowa. Mamy trzy mecze, dziewiętnasta pięćdziesiąt M P K, Wrocław napromieniowani. M P K w kłopotach, przegrali ostatnio z wysoko z A W L-em, napromieniowani wygrali właśnie z Kasztaniakami, więc napromieniowani no, teoretycznie w formie. M P K ma problemy kadrowo-organizacyjno-kartkowe. Coś, jakaś tam atmosfera się u nich psuje w drużynie, bo już zawodnicy w czasie meczu wychodzili, więc wydaje mi się, że
No oni tak mają akurat, tak, to pamiętam z, z jesieni, z wiosny. Dałbym na napromieniowanych, bo też tą drużynę znam. Uważam, że oni powinni, bez, powinni wygrać z M P K. I, i to im da w sumie no raczej podium, jeżeli tu nic się nie pozmienia.
utrzym, utrzym. No jest to walka właśnie o, o medale. Na pewno. No i też napromieniowani. Neogen Fulanito chwilę później. Faworytem Fulanito, drużyna teraz wzmocniona jeszcze Grzegorzem Pauksztem w obronie, mająca Felisiaka w bramce, który odebrał ostatnio za, za, za balon, co prawda, ale się <laughs> nakręcił jeszcze. No ale też i bronić potrafi i wydaje mi się, jeśli w mocnym tym, to Neogen, Neogen bez szans.
Rozgadany chłopak. Chociaż Neogen też no, mają dobry zespół.
Mają.
Ale no tak, to Fulani to powinno wygrać bez, bez, nie powiem, że bez problemów, bo uważam, że Neogen się postawi, bo, bo naprawdę mają fajny, fajny skład.
Ja twierdzę, że bez problemu.
Mówię, że bez problemu. No zobaczymy po wyniku, ale no też obstawiam Fulanito, ale
Fulanito rozpędzone, Felisiak nakręcony, to To już, już do końca chyba tego nie, nie odpuszczą. I Destemido Z K S Kuźniki, e, Destemido grające w kratkę, Z K S raczej drużyna e, do spadku i to wróżyłem im już, jak było pewne, że awansują, e, że, że, że będą walczyć. Teraz są po pierwszych derbach z Kuchcikiem Kuźniki, także mm, przegranymi. No i Destemido Destemido teoretycznie się odbija.
Destemido wygra. Destemido wygra powinien, chociaż no, nie no, Destemido. Tutaj jakbym miał kogoś, tak, jak kogoś tutaj wytypować, to Destemido wygrało e, chociaż mecz, a tutaj Kuźniki mają.
No to jest pojedynek jedenastej z dwunastą, no to wiesz. No, bo Z K S nie grał jeszcze z Destemido na przykład, tak, tak powiem. I wtedy równają się z nimi punktami, równają się z wypitymi, gdzie zakładamy, że przegrają i wtedy walka o utrzymanie nabiera tempa. Więc dla emocji Z K S, jeśli nie spieprzą nic w końcówce, bo oni potrafią, no to, to Z K S.
Dajesz na Z K S. Ja daję Destemido.
No dobrze, to lecimy od razu na czwartek i zostały nam dwa mecze, jeden w czwartek, jeden w piątek. Pozostajemy w, przy drużynie z Kuźnik, Kuchcik Kuźniki, A W L dwa. Jak dobrze pamiętam, to z Kuchcikiem Kuźniki miałeś przejście.
Mm, chyba tak.
Tu miałeś e, zawieszenie po meczu.
Miałem zawieszenie na koniec, na koniec sezonu.
Chyba w tej, w tej dropie.
Tak, to wszystko emocje. Emocjonujący pojedynek to był, pamiętam.
No i emocjonujący pewnie będzie Kuchcik Kuźniki A W L dwa. Kiedyś Kuchcik w najwyższej klasie rozgrywkowej z A W L-ką, z jedynką walczył wielokrotnie o mistrzostwa, więc, więc z wojskowymi on, oni dużo grają, no ale jednak A W L to studenci wciąż odświeżani, a Kuchcik Kuźniki, no drużyna, która gra od samego początku we Wrocławiu i mimo że kilku zawodników mają, to z odświeżeniem składu to u nich nie, nie najlepiej. I jeśli nie przyjdą szeroką kadrą, a raczej nie przyjdą, to ich A W L zabiega.
Ja uważam, że A W L ten mecz, ten mecz wygra.
Mhm.
Patrząc na, na mecze, jak to wyglądało z statystycznie wygrana, przegrana, remis. A poza tym A W L to też ta A W L dwójka, no i też mają tych, tych chłopaków mocnych fizycznie. Tak czy inaczej A W L dwa to jest faworyt i oni ten mecz wygrają.
Całkowicie się zgadzam. I piątek, dziewiętnasta, Medserv United, Aztec. No i jeśli chcemy właśnie tego, e, to, tej, tej walki o utrzymanie, no to Aztec wygrać nie może, wtedy robi się ciasno w dole tabeli. No i wydaje mi się, że Aztec tego meczu nie wygra.
A ja tutaj bym...
Aztec punktował na początku sezonu. Mają pięć punktów, ale, ale to efekt, efekt e, powiedzmy dobrego startu, bo wygrali właśnie w tym meczu, co ci opowiadałem, z Fulanito na start.
Cztery przegrane.
Wygrali, potem zremisowali z Dwa mecze z Z K S-em i zremisowali z napromieniowanymi i od tej pory już wszystko skończyli punktować.
Może tym razem odmienią. Odmienią, bo w końcu
Z K S ma jeden punkt i to akurat z Aztechem. To no, będę cię przekonywał. No.
w końcu muszą, w końcu muszą się odblokować. Musi nadejść ten moment. Nie mogą się wszystkiego przegrywać.
No dobrze, chcesz się publicznie kompromitować, to możesz stawiać na Aztech. Ja powiem, że Medserv.
A ja dam na Aztech.
Czyli nie przekonałem cię, dobra, no zobaczymy. Nie udało mi się podpuścić. No i dobra, i mamy ligę W L S dwa. W L S dwa. Pierwszy mecz tej klasy rozgrywkowej we wtorek, zresztą dwa pierwsze mecze we wtorek, bo jeden na Skwierzyńskiej, drugi na Kuźnikach. Na Kuźnikach Elektrosat podejmuje Tarczyński Football Team, a na Skwierzyńskiej Paraolimpii
No to tutaj Elektrostat.
Elektrosat.
Elektrosat, przepraszam.
Chociaż w ich wieku to już grają dosyć statycznie.
To tak, to dałbym na, na nich. Tutaj widzę, że Tarczyński hmm, chyba nie przenieśli formy spod balonu na...
Tarczyński twierdziliśmy z Igorem, że rozczarowuje, ale jednak chyba nie rozczarowuje, oni tak po prostu grają.
Tak.
Też wydaje mi się, że Elektrosat będzie, będzie faworytem. No i Paraolimpiakos z sekcją Tarcia Chrzanów, pierwsza z jedenastą. Tu chyba nie ma o czym mówić.
To tutaj nie ma o czym gadać.
No chyba że sekcja wygra, to wtedy będziemy, ale to nikt nie stawia na sekcję, nawet chyba sekcja.
<laughs> No raczej przychodzą, żeby, żeby po prostu zagrać i tak, tak uważam będzie ich podejście do tego meczu i Paraolimpiakos bez problemu sobie z nimi poradzi.
Środa, dwudziestego drugiego maja, dziewiętnasta pięćdziesiąt, Nokia siedem, boisko Kuźniki. siedem minus trzydzieści dwa, a wyróżniającym się zawodnikiem u nich jest bramkarz.
Nokia.
Tak powiem. No.
To Nokia.
Ale nie zamierzam cię przekonywać do tego. Nie, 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 nie. Aż tak to nie. Jak tam mogłem cię popodpuszczać, to tu nie. Nie, Nokia, Nokia.
To nie, to mają siedem ma zero zero zero, ani wygranej, ani remisu. Nie, no Nokia to bez dwóch zdań.
Tu się zgadzam. Dobra. Dzień później. dziewiętnasta. Mokambola, A K S Bzowa. A K S w zeszłym tygodniu wysoka wygrana. Mokambola przegrała. Niewielka różnica w tabeli, no ale tutaj wiesz, między pierwszą, między trzecią a, a ósmą jest cztery punkty przewagi, no to To żadna, to, tabela tu jest słabym wyznacznikiem, ale więc chwila prawdy dla ciebie, jak tu typujesz.
Tak, tak, tak. Ja patrzę po bramkach strzelonych bardziej niż po, po tabeli. Tutaj uważam, że Bzowa wygra.
No, czyli jednak ofensywnie usposobiony bramkarz jesteś, bo już masz bramkę w tym sezonie, <laughs> więc dla ciebie liczą się, tak, więc liczą się strzelone, strzelone bramki.
I asysta. <laughs> Tak.
Dobra, no to ciekawe, ciekawe podejście. Zobaczymy, jak z, ze skutecznością w typowaniu w takim razie.
Się okaże.
E, też mi się wydaje, że, że Bzowa wygra. Będzie dużo biegania w tym meczu, bo jedna i druga ekipa dużo biega, ale piłkarsko lepsza jest Bzowa. I F C H S Doib, czyli ekipa z Korei przeciwko ekipie Dolnośląskiej, Jezu, zawsze zapominam, Dolnośląska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa. No jak, jak się nie zbudują, nie zamurują bramki, to H S raczej.
H S tutaj z nimi na, na pewno się po nich przejedzie, uważam. I to, i to dość, dość mocno, bo ci Koreańczycy to akurat e, osobiście przeciwko nim nie grałem, ale z opowieści wiem, że, że to jest zespół dobry i solidny, więc ja stawiam na nich.
U nich fajnie tam piłka chodzi, dobrze, dobrze, dobrze grają, te precyzyjne te zagrania, e, więc, więc jest, jest, e, są faworytem, to nie ma co ukrywać.
Dokładnie.
Jeszcze cały czas depczą po piętach Paraolimpiakosowi. E, no i ostatni mecz, niegdyś byłby to szlagier ligowy, no teraz po tym jak ja cierpię dole nie jest F C tylko B D, no to jest po prostu zwykły mecz ligowy, ale J C D podejmuje Capgemini, drużyny, które znają się od dwa tysiące szesnastego roku.
Mecz przyjaźni.
Czy przyjaźń, no jedni drugim zawsze chcą coś udowodnić, chociaż jakiejś tam wielkiej wrogości między tymi zawodnikami nie ma.
Ja bym tutaj dał na
No, ciężko tu szukać, kto tu więcej strzela, co?
na Capgemini.
Tak?
Tak.
Capgemini ma, jeśli szukamy jakościowo zawodnika, to Capgemini tak. Najlepszy zawodnik na boisku będzie w barwach, najskuteczniejszy powiedzmy zawodnik, czy, czy, czy najlepszy będzie w barwach Capgemini e, i, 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 i powinien zrobić przewagę, zwłaszcza że będzie już, już ten po, po meczu trzy V w, w Ekstralidze poniedziałkowym, zdąży sobie dwa dni odpocząć, powinien zrobić różnicę. J C D jest po ostrym wpierdzielu od Bzowej, no i chyba, chyba tą formę, tą negatywną tendencję podtrzyma. Także tu się zgadzamy, że Capgemini. Wygląda mi na to, że skończyliśmy wszystko.